Otwórzmy sobie Księgę proroka Izajasza, dziewiąty rozdział i od wersetu piątego przeczytamy. Dziewiąty rozdział Księgi proroka Izajasza i od piątego wersetu czytamy. Albowiem dziecię narodziło się nam, syn jest nam dany i spocznie władza na jego ramieniu. I nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. Potężna będzie władza i pokój bez końca na tronie Dawida i w jego królestwie, gdyż utrwali ją i oprze na prawie i sprawiedliwości odtąd aż na wieki. Dokona tego żarliwość Pana zastępów. Chciałem tutaj zwrócić uwagę naszą na słowa cudowny doradca, Bóg mocny, Ojciec odwieczny, Książę pokoju. Mowa tu jest o Panu Jezusie. Prorok Izajasz, który żył gdzieś około osiemset lat przed przyjściem Chrystusa, napisał te słowa. Zostało mu objawione przez Ducha Świętego, kim będzie Pan Jezus. Dziecię narodziło się nam, syn nam jest dany, cudowny doradca, Bóg mocny, Ojciec odwieczny, Książę pokoju. Ja chciałem zwrócić naszą uwagę na słowo Książę pokoju, bo można tutaj rozwinąć każdy przymiot Pana Jezusa. Można na przykład mówić na temat cudownego doradcy, Boga mocnego, jaki On jest potężny i tak dalej, jako Ojciec odwieczny, Książę pokoju. On jest księciem pokoju. Przyszedł na ten świat, aby przynieść pokój. Też jest wspomniane o dzieciach pokoju. Jest wspomniane o tym, że są właśnie dzieci pokoju, a też są i dzieci niepokoju. Ja będę czytał później kilka wersetów na ten temat. Dlaczego ludzie nie przyjęli Pana Jezusa, który przecież przyniósł pokój tutaj? Dlaczego? Dlatego, że nie chcieli mieć pokoju. Są tacy ludzie, którzy czują się niezadowoleni, gdy jest wszystko w porządku. Oni coś muszą robić, muszą jakiś sprawiać niepokój. Muszą innym przeszkadzać, muszą atakować innych. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że ci ludzie służą szatanowi. Oni są napełnieni nie Duchem Bożym, tylko duchem szatańskim. I to jest właśnie praca demonów, praca szatana, żeby czynić spustoszenie, żeby niszczyć. Ja przeczytam też słowa z Ewangelii Mateusza z dziesiątego rozdziału, co Pan Jezus powiedział.
To są słowa, które może wydawałoby się nam nie zgadzają się z tym, że Pan Jezus jest księciem pokoju. Bo Pan Jezus chce przynieść pokój, ale są pewne warunki. Na przykład jeżeli kraj, jeden kraj zawiera pokój z drugim krajem, na przykład są w stanie wojny, tak? To później jest, no po prostu podejmują rozejm i jest układ, na jakich zasadach oni przestają walczyć z sobą. Tak samo Bóg tutaj dał nam prawo, na jakich zasadach my możemy mieć pokój z Bogiem. I przypomina mi się taki werset, może ja go przeczytam teraz zamiast, zamiast tego wersetu, a ten werset przeczytam później, tego wersetu z, z Ewangelii Mateusza. Przeczytajmy sobie z listu do Rzymian z piątego rozdziału. Kiedy człowiek może mieć pokój z Bogiem? Usprawiedliwieni tedy z wiary, pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Możemy mieć pokój tylko wtedy, kiedy jesteśmy usprawiedliwieni. A jeśli jesteśmy usprawiedliwi, to musimy prowadzić sprawiedliwe życie. To jest rzecz naturalna, rzecz oczywista. Wtedy już odwracamy się od grzechu, wtedy już przestaniemy kłamać, przestaniemy czynić no, wszelkiego rodzaju grzech. Ja już nie chcę wymieniać tych grzechów, bo jest ich bardzo dużo. Po prostu stajemy się sprawiedliwymi. I Bóg patrzy na nas jako na sprawiedliwych, jako na usprawiedliwionych. Wtedy możemy pokój mieć z Bogiem. Bo Bóg powiedział do niepobożnych w księdze proroka Izajasza w pięćdziesiątym siódmym rozdziale i dwudziesty pierwszy werset. Ja czytam z Biblii Gdańskiej, bo tak jest w oryginale, tam jest dokładnie tak przetłumaczone. Nie ma pokoju dla bezbożnych, mówi Bóg. Jeżeli człowiek żyje życiem bezbożnym, to on nie będzie miał pokoju i Bóg mówi, nie ma pokoju dla takiego człowieka, ponieważ żyje życiem bezbożnym. I dlatego widzimy, te klęski spadają na świat, które obserwujemy w naszych czasach i w ogóle na przestrzeni historii, dlatego że Bóg napomina ludzi. Tak jak Bóg spalił Sodomę i Gomorę i pierwszy świat też został zatopiony wodą. Tak samo ludzi spotykają różnego rodzaju kataklizmy, katastrofy. Słyszymy często o trąbach powietrza. Teraz słyszeliśmy o strasznej powodzi w Mozambiku i tam tysiące ludzi zostało zatopionych. Już nie mogą policzyć nawet. Katastrofa. Dlaczego tak się dzieje? Ludzie myślą, że to jest przypadek, ale to nie jest przypadek. Bo Bóg powiedział, że będzie napominał takich ludzi. Powiedział, nie ma pokoju dla bezbożnych.
Teraz przyjdę do tego wersetu, o którym już wspomniałem, z Ewangelii Mateusza z dziesiątego rozdziału i od trzydziestego czwartego wersetu. Nie mniemajcie, że przyszedłem przynieść pokój na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokój, ale miecz, bo przyszedłem poróżnić człowieka z jego ojcem i z córką, i z jej matką, i z synową, z jej teściową. Tak to staną się wrogami człowieka domownicy jego. Zobaczmy, te słowa się wydają bardzo dziwne. Jak to Pan Jezus przyszedł, żeby przynieść pokój, a tutaj powiada, że przyszedł przynieść miecz. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że ci ludzie, którzy przyjęli Księcia pokoju, którym jest Pan Jezus, którzy przyjęli pokój i mają pokój w sercu, oni stają się nieprzyjaciółmi dla tych, którzy nie mają tego pokoju. Bo na przykład ludzie nie chcą, żebyśmy takimi byli świętymi i wtedy naśmiewają się z nas. Chcą, żebyśmy prowadzili takie życie, jak oni prowadzą. Tak jak już tutaj wspomniał brat Piotr, że widział tych ludzi, którzy są głęboko w grzechu tam na Wiktorii, że karmią się narkotykami i, i dopuszczają się różnego rodzaju grzechu. To są ludzie, którzy miłują grzech. Tacy ludzie nie będą lubić tych, którzy przyjęli Pana Jezusa, bo przyjęcie Pana Jezusa i osiągnięcie, czyli otrzymanie tego pokoju, zobowiązuje człowieka do tego, żeby żył sprawiedliwym życiem, żeby zmienił swój stosunek do bliźniego. Bo często obserwujemy, jaki jest stosunek jednego człowieka do drugiego, że nienawidzą siebie. Słyszymy często nawet o takich zabójstwach w domu, że mąż zabija żonę. Do tego właśnie doprowadza taki stan ludzi, którzy żyją w niepokoju, którzy nie mają pokoju Bożego. No ale dlaczego akurat Pan Jezus powiedział, że przyszedł poróżnić człowieka? Bo ci, którzy przyjęli Pana Jezusa, przyjęli Ewangelię, która zobowiązuje nas do świętego, sprawiedliwego życia, to ci ludzie są jakby solą w oku dla tych, którzy tak nie żyją. No co, ty jesteś lepszy? Ja przypominam sobie pewną kobietę, która usłyszała, że jeden z naszych wierzących dopuścił się cudzołóstwa. Jak bardzo podskakiwała do góry i cieszyła się. A, to oni są tacy sami jak i my. Ona należała do innego kościoła, w którym cudzołóstwo nie było rzadkością.
Ludzie właśnie nie lubią, żebyśmy różnili się, żebyśmy byli czystymi, świętymi, bo szatan ich podburza, podjudza do tego. No słuchaj, co on się wywyższa, on jest lepszy ode mnie, on jest sprawiedliwy, przecież ja nie jestem gorszy od niego. Dlaczego on się wywyższa? Mówi o jakichś przeżyciach z Bogiem tam, czy o uzdrowieniach, czy o innych rzeczach. Są tacy ludzie, którzy absolutnie tego nie chcą słyszeć, bo to ich kłuje. Tak samo jak kłuło faryzeuszy, gdy Pan Jezus uzdrawiał, jak Pan Jezus czynił cuda, to, to przypisywali wszystko Belzebubowi, księciu szatanów. Powiedzieli, on wypędza demony przez księcia szatanów. Dlatego wiedzmy, jeżeli w naszych sercach znajduje się zazdrość i jeżeli mamy takie myśli o innej osobie, szczególnie wierzącej, że on się wywyższa, gdy mówi świadectwo, to to jest myśl od szatana. I człowiek musi pokutować z takiej myśli, bo to jest okropne, wiecie. Bóg oczywiście odpowiednio osądzi taką osobę, bo to jest coś strasznego. Później dalej czytamy, kto miłuje ojca albo matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto miłuje syna albo córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Czasem jest tak, że ulubiona osoba jakaś w rodzinie, może być to syn czy córka, ona nie chce iść drogą Chrystusa, nie chce iść tą wąską drogą. I oni będą przeszkodą. Ja też mieszkałem z takimi ludźmi, którzy nie wierzyli w Boga, prowadzili grzeszne życie. Myśmy żyli w izolacji. Oni wiedzieli dobrze, że ja jestem chrześcijaninem, że ja na przykład nie kłamię, że ja nie dopuszczam się wszeteczeństwa, czy nie upijam się, czy innych rzeczy nie robię. Nie, ja nie mówię, że wszyscy ludzie będą nienawidzić nas za to, ale są tacy, że oni będą po prostu nas nienawidzieć. Oni będą chcieli spowodować nasz upadek. I w Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale czytamy o tym zobowiązaniu, do czego właśnie wiara nas zobowiązuje. Wiara i pójście za Chrystusem nas zobowiązuje. Siódmy rozdział Ewangelii Mateusza od trzynastego wersetu. Wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota, i niewielu jest tych, którzy ją znajdują. Przeczytaliśmy tutaj o ciasnej bramie. Pan Jezus powiedział w Ewangelii Jana w dziesiątym rozdziale, że On jest drzwiami. Dziesiąty rozdział Ewangelii Jana, siódmy werset. Wtedy Jezus znowu odpowiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem drzwiami dla owiec. Nie można wejść do owczarni Bożej Nie można wejść na drogę Bożą, która prowadzi do życia wiecznego, bez Jezusa Chrystusa. On jest tą furtką, On jest tymi drzwiami, On jest tą bramą. I co znaczy wejść przez Pana Jezusa? To znaczy przyjąć Jego jako osobistego Zbawiciela, uczynić Go osobistym Zbawicielem, uczynić Go księciem pokoju, bo my wiemy, że żaden człowiek, który nie posiada Pana Jezusa jako osobistego Zbawiciela, który nie jest napełniony Duchem Świętym, on nie ma pokoju. On się będzie bał różnych rzeczy, a przede wszystkim będzie się bał śmierci, będzie się bał sądu, który czeka każdego człowieka. Ja nie miałem pokoju. Wiem, że ciągle mi brakowało czegoś. Mając siedemnaście lat, pamiętam, słuchałem takiego kazania jednego brata, który przyjechał z zagranicy i mówił właśnie o pokoju, mówił o pojednaniu się z Bogiem. Później jeden brat, który był znany w Polsce, grał pięknie na skrzypcach, nauczył nas nowej pieśni. Ta pieśń jest w śpiewniku Pielgrzyma. W tej chwili nie mogę sobie przypomnieć, ale tam jest: bracia, skądże twe starania, skądże zgryzot, ciężar mów. I później tam jest w refrenie: zrzuć swój ciężar. I później to za mną tak chodziło. Zrzuć ten ciężar, który nosisz wciąż. Może ktoś znajdzie tą pieśń, bracie, skądże twe starania. Tak pieśń się ta zaczyna. I to chodziło za mną. Głos Boży po prostu przez tę pieśń przemawiał do mnie. I później przyszedł czas, że ja spotkałem Pana jako osobistego Zbawiciela. Jaki to był cudowny czas. Pamiętam, chociaż byłem ciężko chory, na klinice wrocławskiej leżałem wtedy i śmierć mi zaglądała w oczy. Ale ja otrzymałem pokój. Dla mnie życie się zmieniło. Ja już nie pragnąłem jakichś głupich tam rozmów. Byli tam młodzi ludzie, którzy opowiadali takie różne kawały, brudne kawały. Ja już nie chciałem brać udziału w tym. To ode mnie odeszło, ponieważ Pan Jezus stał się moim Zbawicielem, stał się księciem, wniósł pokój. Te rzeczy, które kiedyś mnie rozweselały, nie przynosiły mi więcej już żadnej pociechy. Pan Jezus stał się moim Zbawicielem. Ja już kiedyś to wspomniałem. Po tym przeżyciu spotkałem się z moją kuzynką, która była wierzącą osobą. Należała do pewnej denominacji. Czytali oni Pismo Święte w swoich kościołach i tak dalej. Ale przedtem, zanim ja doświadczyłem tego przeżycia, tego spotkania się z Panem, Spotykaliśmy się, ona była tylko rok starsza ode mnie i rozmawialiśmy o różnych rzeczach. Rozmawialiśmy o filmach, o aktorach. Ja grałem na pianinie, grałem na skrzypcach. Mieliśmy w domu pianino, więc grałem różne tam kawałki takie świeckie na chwałę ludziom po prostu. Pieśni takie jak Maryna, Maryna, tam wychwalać Marynę, bo ona jest piękna i tak dalej. Może słyszeliście tą pieśń kiedyś. Jakie piękne dziewczę, ja innego nie chcę, no i tak dalej. No świat tylko takimi rzeczami po prostu zadowala się, cieszy się. I później, gdy ja wróciłem do domu z kliniki, znowu ta kuzynka przyjechała z Krakowa na wczasy do nas, no i chciała, żebyśmy znowu prowadzili takie rozmowy jak poprzednio. Ale ode mnie to wszystko odleciało. Ja jej jakoś starałem się przekazać, co ja przeżyłem z Panem. Starałem się przekazać, jakiegoś szczęścia doświadczyłem, że mam pewność zbawienia, że nie potrzebuję się bać śmierci. Gdy umrę, to będę z Panem. Tak jak Pan powiedział, że idę przygotować wam miejsce, abyście tam byli, gdzie ja jestem. Ludzie, którzy nie znają Pana, oni nie mogą zrozumieć, nie mogą docenić, co to za szczęście jest być wolnym od grzechu, wolnym od tych rzeczy, które obciążają ludzi, tych rzeczy, które zniewalają ludzi. No i jakoś starałem się jej mówić, ale to nie docierało do niej. Jakoś starałem się przekazać to moje przeżycie, że to napisane jest w Piśmie Świętym, że mamy przyjąć Pana Jezusa jako osobistego Zbawiciela, że mamy przyjąć Ducha Świętego. Nie docierało do niej. Ona w końcu mówi, chodź do pianina, zagraj coś. No i ona oczekiwała, że ja zagram znowu z tych kawałków, które poprzednio grałem, tam różnych świeckich piosenek. Ja otworzyłem śpiewnik i zacząłem grać pieśń nabożną ku chwale Bożej. Ona później mówi, no zagraj jeszcze coś. No to ja otworzyłem znowu śpiewnik w innym miejscu i grałem następną pieśń. Ona się zdenerwowała i w końcu mówi, widzę, że z ciebie się zrobił asceta. Człowiek taki, wiecie, znacie to słowo, który się umartwia, tak jak zakonnik gdzieś. Ci ludzie nie rozumieją, że my mamy prawdziwe szczęście, którzy mamy Pana Jezusa, którzy jesteśmy napełnieni Duchem Świętym. Dlatego człowiek musi zrewidować swoje serce, gdzie się znajduje, w jakim stanie się znajduje, bo my wiemy, że szatan też nie jest daleko od każdego z nas i zdarza się, że wierzący ludzie popadają w jakieś zwiedzenie, w zabłądzenie, że popadają w grzech, no i nadal się uważają za wierzących, ale ich życie wcale nie potwierdza tego. Dlatego napisane jest, żebyśmy napominali takich. Nie możemy milczeć na takie coś, ponieważ będziemy odpowiedzialni za to, jeśli nie napomnimy kogoś, że on jest nie w porządku, bo człowiek, który ma garba, to nie widzi tego garba. Są ludzie niektórzy garbaci, nie? Tylko ktoś drugi może zauważyć i wtedy mu powie, słuchaj, ty masz garba. No i wtedy ten człowiek tam spojrzy do lustra, weźmie jeszcze drugie lusterko z przodu, no tak, rzeczywiście widzę tego garba. Pismo Święte jest naszym lustrem. Mamy spojrzeć. Jest takie słowo, w tej chwili nie mogę sobie przypomnieć, gdzie to jest napisane, ale jest napisane, że doświadczajcie samych siebie, czy jesteście w wierze, czy samych siebie nie znacie. Mamy sprawdzić, jest pewien sprawdzian. Jeszcze jeśli nam mówi jedna osoba, druga i trzecia, że jestem nie w porządku, to musimy to przyjąć, bo jeśli nie przyjmiemy, to niestety jest coś nie w porządku z nami wtedy. Dlatego musimy bardzo pilnie uważać na to, żeby popatrzeć na nasz stan duchowy, żeby przyjść przed Pana oblicze w modlitwie i też w takim duchu, jak przyszedł ten celnik, który chociaż był grzeszny, ale on jednak nie porównywał siebie do innych i wyznał swoje grzechy i odszedł usprawiedliwiony. A ten, który uważał, że jest w porządku, że robi to i tamto, że pości dwa razy w tygodniu, że daje dziesięcinę i tak dalej, to wszystko się nie liczy. Co my robimy, jeżeli nie ma w nas miłości? Bo jest napisane, chociażbym ciało moje wydał na spalenie, to jest trzynasty rozdział pierwszego listu do Koryntian. Chociażbym ciało moje wydał na spalenie, ale miłości nie miał, nic nie jestem. Bo są ludzie, którzy potrafią wielkie poświęcenia robić. Znamy takich ludzi w religiach pogańskich, którzy potrafią biczować siebie, którzy potrafią pielgrzymki długie odprawiać, potrafią w różny sposób umartwiać się i w ten sposób myślą, że się zbawią, że otrzymają zbawienie. Ale Pismo Święte nam mówi, że nie, niestety, bo tutaj nie są nasze uczynki, które się liczą, tylko zbawienie jest przez wiarę. Napisane, to jest dar Boży. Jeśli otrzymamy ten dar Boży, to wtedy oczywiście musimy żyć życiem sprawiedliwym, życiem świętym, bo zbawionego człowieka zobowiązuje Ewangelia do tego, żeby żył takim życiem. Jeżeli nie żyje takim życiem, to znaczy on jeszcze nie jest nawrócony, jeszcze jest daleko od Boga.
Ale niech nam Bóg pomoże, abyśmy kochali Boga, żebyśmy chodzili z Nim, bo to jest ważne. Jeśli będziemy napełnieni Duchem Świętym, to wtedy Duch Święty będzie nam wskazywał, co jest złe, a co jest dobre. Pamiętam, zanim ja jeszcze zostałem zbawiony, to pewne rzeczy mogłem robić, mogłem skłamać nawet i sumienie mnie nie osądzało. Ale kiedy ja stałem się dzieckiem Bożym, kiedy już miałem Ducha Świętego, wtedy ja już nie mogłem tego robić. Bo napisane jest, że kłamcy Królestwa Bożego nie odziedziczą. A jest wielu takich, którzy uważają, że kłamstwo to jest taki niewinny grzech, to nawet w Anglii nazywają white lie, takie białe kłamstwo, czyli takie prawie się nie liczy. Jeżeli ja szkody nie robię nikomu przez to, że skłamię, to, to to jest w porządku. Ale Pismo Święte inaczej nas uczy. Mamy być sprawiedliwymi, mamy być czystymi. I chwała Bogu, że Bóg nam pomaga w tym, On nam przebacza grzechy. I też gdy przychodzimy w pokucie do Niego, to On oczyszcza nas. Chwała Jemu za to. Amen.